Powiedz mi, to nie jest proste zorganizować dużą imprezę, więc jak zaczynaliście, z czym miałeś największe problemy albo z czym miałeś największe obawy?
Obawa jest nawet nie tyle, że była, ona jest ciągłym, nieustannym towarzyszem. Taki lekki strach i odrobina niepewności na jak rynek zareaguje na jakiś nowy produkt, nowy na przykład dzień I Love Marketing, nową konferencję typu I Love Commerce. No tu jest szereg tego typu wyzwań i też wbrew pozorom nie wszystko nam się udaje. Bywają rzeczy nietrafione, bywają rzeczy, z których musimy zrezygnować, ale przede wszystkim to, co mi się wydaje, że udało nam się wykształcić taką kulturę podejmowania ryzyka, nie bania się tego ryzyka, bo każdy z nas tak naprawdę, wiesz, tylko w połowie mamy wpływ na to, co się wokół nas dzieje. Druga połowa to często jest jakaś losowość, przypadkowość, często los decyduje o tym, co tam się finalnie na rynku zadzieje, więc no troszeczkę też tak jest w naszym przypadku, ale oczywiście z biegiem czasu, z biegiem lat doświadczenie powoduje, że mamy coraz lepszy ten feeling rynku i wyższą skuteczność. I gdzieś słyszałem, czy też czytałem jakiś czas temu w jakimś wywiadzie, że faktycznie, żeby być lepszym od swojej konkurencji, wystarczy popełniać trochę mniej błędów niż oni.
Trochę ich oni. <laughs>
I na przestrzeni lat po prostu jesteś lepszy od swoich konkurentów rynkowych i coś w tym jest, prawda?
No tak, jak popełniasz mniej błędów z automatu, jesteś wyżej nad nimi. A kto był wtedy dla ciebie największą konkurencją?
W sensie kilka lat temu?
Tak, jak zaczynałeś.
Wiesz co, ja zawsze, jeśli chodzi o I Love Marketing, to tworząc I Love Marketing wzorowałem się, czy może jeszcze trochę patrzyłem na forum IAB, które dzisiaj dokładnie się odbywa, czy wczoraj się odbywało w Warszawie, dzisiaj i jutro chyba się odbywa w Warszawie i faktycznie to był ileś lat temu taki najważniejszy event branżowy, dwudniowy w Złotych Tarasach, który faktycznie gromadził całą branżę, wszystkie duże agencje, domy mediowe itd., itd. Więc on był przez jakiś czas punktem odniesienia. Ale tworząc I Love Marketing my staraliśmy się wybierać najciekawsze rzeczy, które gdzieś tam dostrzegliśmy, które naszym zdaniem mają sens, po to, aby stworzyć coś zupełnie unikalnego, co ma jakąś taką wartość, no i właśnie podbija ten aspekt wartości, czyli po co wszyscy przychodzą na konferencję, czyli po wiedzę, a nie posponsorowane prezentacje lub takie wymemłane lub zrobione gdzieś tam na kolanie. No po prostu widziałem te wszystkie rzeczy nie tylko w Polsce, ale też w zagranicznych konferencjach. Czasami, wiesz, prezentacja trwała 45 minut i były dwie prezentacje pod rząd słabe, po prostu tak totalnie słabe, no to czułem, że półtorej godziny siedziałem w fotelu i drapałem się w głowę, kiedy to się skończy.
Mhm.
No to po prostu potrafi zepsuć cały dzień, całą opinię twoją na temat konferencji, dwie takie prezentacje słabej jakości zepsują, a zauważ, że na I Love jest zawsze też takie ryzyko, że jest wpuszczanych kilku nowych prelegentów, jeden z nich może czy dwóch nie poradzi sobie, no ale 18 minut to każdy przeboleje jakoś, nawet kiedy jest słabsza prezentacja, versus no, na niektórych eventach zdarza się godzina lub półtorej takiego monologu ze strony prelegenta, który nie da się słuchać, no to wtedy to naprawdę boli. No więc taką metodą prób i błędów poszukiwania tego typu różnych rozwiązań, to akurat zaczerpnęliśmy z konferencji TED, czyli z tych znanych na całym świecie, też świetne wystąpienia tam prelegenci z reguły dają.
Okej.
I takich różnych segmentów sobie uszczknęliśmy z różnych eventów, stworzyliśmy z tego coś zupełnie nowego.
Okej, czyli podglądaliście tak naprawdę konkurencję, podglądaliście różne eventy i wyciągaliście to, co oni robią gorzej i próbowaliście doprowadzać to do perfekcji i w ten sposób powstała konferencja I Love Marketing.
Tak, ale zauważ też, że ona bardzo długo ewoluowała. Ona nie była od początku idealna i dopracowana. Na pierwszy event pewnie miał więcej błędów niż kolejne i po prostu uczyliśmy się na kolejnych edycjach. Mając perspektywę, że za pół roku jest kolejna edycja, my wiele rzeczy, które chcemy zrealizować, czasami się ich nie uda zrobić, dograć na czas, po prostu odkładamy, ok, za pół roku to zrealizujemy, za pół roku zrobimy ten pomysł, który dzisiaj nam nie wyszedł, po prostu nie byliśmy w stanie go zrealizować, ale faktycznie na każdym etapie, w każdym elemencie, od rejestracji, przez scenę, przez układ agendy, no przez każdy aspekt, który tylko się odbywa w trakcie tego eventu, my co edycję sobie ewaluujemy ten projekt, starając się znaleźć drobiazgi, które można poprawić w każdym jednym aspekcie organizacji konferencji, co myślę, że później jest też gdzieś tam dostrzegane przez uczestników.
Mhm. Okej.